I witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Jestem Wamp, ze mną jest Cichy.
Witamy Państwa.
I będziemy cisnęli dalej nasze wspaniałe rozgrywki jako survivorzy. Czy wygramy, czy przegramy? Okaże się już zaraz. Zapraszamy na pierwszą mapę. The Thompson House, Coldwind Farm. Czyli zaczynamy od dnia. Uuu, we czterech? What? No to to trzeba skorzystać. Nie ma sensu, nie uciekaj. Cichy, to trzeba... <laughs> A, skrzynka.
To nie ja, uciekam przecież.
Dlaczego? Myśmy we czterech gena robili.
No ja jestem świnią, przecież jestem na genie.
A. Przed killer, ale co to jest?
Blade.
Okej, to ja wracam na gena, I guess.
A. Jeszcze.
On ma latarkę, on ma latarkę. O, ale postanowił cię nie ratować.
No, no zdążycie.
Ojej.
Nie przejmujcie się.
Wow! Wow, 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 wow. Czas uciekać. Wow, co? Dynia. Kopnąłem dynię. I dostałem haste'a z tego. What? <laughs> Ile tych dyni trzeba rozwalić? I po co?
To na razie żadnej. Możesz się rozwalać, bo tak.
Aha.
Żebyś miał zabawę. Ale jest chyba na to challenge'ik.
Aha. Dynia. Gen. Nawet punkty dobre za to wpadają.
Jest ruin.
Trudno, on ma Tinkerera. Jakby tu przyszedł cię. No to to był Undying. No te. Huh. I weź teraz tutaj. Dobra, leczymy cię, Meg, w takim razie. Będziesz żyć.
Znalazłem drugi totem.
Uuu, bardzo dobrze, rozwalę go.
Już głaszczę czaszki, żeby się rozpadły. To nie dynia, żeby można było kopnąć.
Woo! Wciąż ma Tinkerera.
Tak, to jest gen, który chcemy robić.
Dobra.
Przybył i mister Blight. A, więc postanowiliśmy uciec. No nie, nie zdążę zdjąć. Ale mogę z healem pomóc ewentualnie? Czemu nie mogę? O, broken jest. What? Hmm, o nie, Cichy. Tak nie wolno.
A klasycz, klasyczny Dead Hard y, Exhausted on the ground.
Gdzie ty w ogóle padłeś? <laughs> Klasyczny dead. Pięknie.
No trudno.
Nie chcesz heala? Nie chcesz, uciekaj. Uciekaj. O, sfokusował się na tobie, ale biegnę też. Dobra, oberwałem. Spróbuję, żeby agro zostało na mnie w takim razie. A! Odbij. O nie.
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 Dead Hardy mnie dzisiaj nie lubią.
<laughs> Co ja mam zrobić? O, aha, decisive! Uciekaj! O. E, zgubił się, olał nas. Dobra, wyleczę cię najpierw. A, a nie, to nasz. <laughs> No to on!
Wciąż się bał.
Tinker! Spoko, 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 on nie wie. Chodź tu. Chodź.
Nie. Ro- robimy kur.
Robimy heala. Musisz żyć.
No tak, ale chodzi o to, żeby challenge z, yy, ukończyć też.
Nie wiem, jakiego challenge.
Ona nam ukradła nasz generator.
A mnie nie wyleczą, zachamy. Jakiego challenge'a?
Próbuję, ale uciekać.
O czym ty mówisz?
Eventowego? Rifta?
A, to takiego nie wybrałem.
Powinieneś.
A co to za challenge?
No żeby robić takie generatory w takich, o, kreskach, linach, lianach.
Pszeni...
Takie poplątane.
Zbożu. A, mister Blight szaleńcy, as always. Dynia. Haste. I'm faster. Ha.
Standard.
Rip in peace again, it's a time to go. On tu idzie. Oj, na ciebie niedobrze. A tamta Max zdejmie. Mm, to powinienem agro próbować przejąć. Żyj, Cichy.
Żyje, ale niedługo.
Goni mnie.
Bardzo łatwo.
Też uważam, że to bardzo dobrze. Hm. Miał wylewik lekki, ale... Ale też mi to chyba nie zdziała. Lol.
Proszę go nie przyprowadzać do mojego generatora.
O! Shit. No no. Spokojnie, już padłem. Nie witamy Huka. No cóż. Hmm.
Dobra.
Dzięki. Nie chcesz heala? To nie.
Nie, nie chcę.
Dobra, Tomek jednak chyba chce. Teraz ja dostaję heala od Meg.
Tak, nasz pierwszy kompanka poległa.
To teraz Meg, ta druga, powinna wziąć agro na jednego hooka.
Albo dwa, albo trzy.
A, albo trzy w sumie.
W każdym razie nie więcej niż trzy.
Hmm. O, chowamy się. Ona mnie gdzieś prowadzi. Co? A, gen tam jest. Myślisz, że mnie widział? A, pewnie. On nie ma pojęcia. Jestem niewidzialny.
On ma pojęcie, tylko nie o tobie.
Oj, oj, oj. Nie, nie, nie. To tam Tomek powinna przejąć agro, Cichy, nie możesz umrzeć. Przejąłem, I guess. <laughs> Dobra, biegnie za mną. Niestety. Dobra, Dead Hard musiał pójść taki. E, olał mnie, wraca do gena. <laughs>
Może i umrę, ale moje poświęcenie przynajmniej pójdzie na marne.
A, no tak. Żegnaj, towarzyszu broń. Idzie tu, gdzieś. Gdzie on jest? Hello? Hello? Nie, jednak zawrócił. Boże, pokazałaś się. O, gdzie Bel pójdzie? Mnie już tu nie ma, musisz mi wierzyć na słowo. On się sam ze sobą lupuje, czy tam jest Tomek? A nie, jest.
Jest tam. Więc
Ajaj. I... Jendon?
Spoko, spoko. Ninjutsu. Niewidzialność. Widział mnie? Nie. <laughs>
Możliwe, że teraz już cię widział, spadając.
Bardzo możliwe. Ale zaskoczyłem, Blade, zaskoczyłem. O! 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 <laughs> Um, um. Nie! Zauważył mnie! A byłem takim ninją. O! Nie. O nie! What? Co to? No to G G. Fucking time. G G well played, mister Blade. G G. Shelter Woods, the Macmillan Estate. No cóż. No to lecimy. Witaj, Bill. Zobaczmy, co tu możemy osiągnąć. Jit. Nie ma ruina.
Jakieś informacje posiadamy?
Tak, że nie jestem pewien, co to za killer, ale z kimś się lupuje w szachy. Legion to jest! A, nie poznałem przez tę skórkę. O, ale to słabo zrobiłem. Bardzo słabo. Dobra, pallet drop, biegniemy dalej. I get stun, boy! Dobra, psuję paletę. Czy to jest dead zone? Tak w miarę tak. Okej.
Ale to będzie jego dead zone.
O, może być i jego dead zone. Aczkolwiek nie wydaje mi się. Sprytnie to rozegrałeś, Legionie. Aczkolwiek ja mam teraz moc biegania po swojej stronie, ale ty też. Więc... Yy... Kurczę, tu było okno, gdybym inaczej pobiegł. Zdążę? Dobra. Jakaś paleta, jakaś paleta. Nie. No to leżymy. O. <coughs> Mogłem tam do okna inaczej pobiec i może bym przeżył dłużej, no ale... Chase is a chase. Nie, tylko nie shack! Powiedzcie, że tu nie ma... Jest basement. O no!
Spokojnie. Już zabrałem leżącą tam apteczkę.
Super sprawa.
Byłem na ratunek.
A.
Dobra.
Tam masz jeszcze apteczkę.
Gdzie?
Mm, tam w skrzynce.
A! Lupują się przy szaku. No to... O nie, pójdzie do basementu. Chyba zdążyłem wejść do szafy. Yep. Oj, oj. Dobra, chyba jestem poza zasięgiem. Czemu on się zabija? On się zabija na tym huku. To już był jego pierwszy chyba, nie? O, Bill?
Chyba tak.
Skąd ty się tu wziąłeś? Czemu tu nagle tyle ludzi jest? Bum. Nie. A, kawałek stąd.
E, Towarzysz Bill już do nas, do mnie idzie. Razem z e, koleżanką.
Aha, widzę. A. No dobra, to ja nie mam po co tam iść, jak tam wszyscy z tobą biegają.
E, Akurat ta koleżanka to był Legion.
A, myślałem... No to... To weź się wypowiadaj, myślałem, że Claudette. No, zdjęli ci, okej. Mogłem nie schodzić z gena, I guess. Więc idziemy pozwiedzać. Zostały jeszcze tylko dwa geny, więc sądzę, że damy radę to wygrać, jeżeli się bardzo postaramy. Ten Legion niezbyt często używa swojej umiejki, co sprawia, że większość z nas jednak przez większość czasu chodzi z pełnym statusem zdrowia.
No, to opodal jestem ja. Po drugiej, po
O, tylko że Legion też tu... O! Okej.
drugiej stronie.
Dziękuję, do widzenia. Papa Legion chyba na ciebie pobiegnie.
Yep.
Yep. To jest ważna rzecz. Nie użyjemy magicznej apteczki.
Jak tam progres u pana kolegi żołnierza?
Nie mam pojęcia. On obu nas zrzucił jakby. Wyleczony, Bill padł. A my ciśniemy na gena w takim razie. Myślisz, że ma barbecue?
Chyba. Myślę, że nie.
Czemu ten gen jest na zero? On ma popa?
Y, Nie, nie, niekoniecznie.
O, dzień dobry, witam serdecznie, mister Meg. Chcesz heala, tak?
Rób. Na razie. Na razie rób. Ja się zmontuję.
A, to ty. Ale to więcej punktów dla wszystkich. No ale wiem, kwestia wygrana, przegrana też jest ważna. Cia, no tak, bo on ma Mori. Hmm. Co będzie Mori robił? Robi Mori, dobra, to zdążymy z genem. <laughs> A gorzej z robieniem gate'a. Tu i tu. Okej.
Czy on tu idzie? Chyba mnie zobaczył. Nie! Wziąłem agro! Bardzo.
Biegnę na tego drugiego?
A... Wątpię, żebym miał dobiec. O nie! Ciebie też tu widzę. Nie jest dobrze. O, Dead Hardo. Tylko że tu nie ma palet. Dobra, tu coś jest. E, ale nie zdąży dobiec. Fuck. Ej, zostawia mnie, ja mam unbreaka. <laughs> Dobra, zaczynam się czołgać, I guess. Co ty robisz? Dałeś mu item?
Nie.
No to rób tego gate'a.
Nie.
Chyba.
Idzie.
O nie. Idzie po mnie. Ale gra bez dźwięku. Ło. On gra bez dźwięku, bo mnie nie słyszy. Nie może mnie znaleźć.
Mm.
LOL. Okej. Okay. No to tu mnie... Możliwe, że nie znajdzie. Ojej.
Chyba mnie znalazł.
Ojej.
Podnoś
No tak. No. Mori czy na mnie?
na ciebie.
Na mnie idzie. Nie robi Mori. Fuck. On ma bloka! Na gejcie. O Jesus. Oj, chyba mnie widział. Albo nie?
On wie.
Nie, nie wie. Jest wylewem.
On nie wie.
Nie wiem, jakim cudem nie wie. O mój Boże. Ale jeszcze jest blok na gejcie, ja przecież nic nie zrobię.
Nie.
Mori. No oj, oj, oj. No to z blokiem na gejcie to i tak nie ten. To ja muszę szukać hacza.
Hmm.
Co nie? Dobrze rozumuję.
Tak, szukaj klapy w podłodze.
Jest, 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 jest! Woo! Let's go! Tuż obok, znaczy easy gaming, baby! O. No i dobra, to wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ze mną był Cichy.
Pa, pa.
Ja jestem Wamp i na razie, hej.